Iwonka, wstajemy rano. Pobudka.
A skąd oni przyszli?
Z dworu. <laughs> Czekaj, Ra, posuń się. Tu masz niespodziankę i zapraszam na śniadanie.
Witaj w moich skromnych prograch. Okay. Dzisiaj musisz mnie zastąpić w codziennych obowiązkach. Mam nadzieję, że podołasz. Miłego dnia, Olga. Zobaczę, co mają dla mnie dzisiaj. And oh my goodness. <laughs> Mam siano we włosach.
Iwona jak na razie ma problemy z wejściem w buty Olgi. Może wieśniaczce lepiej pójdzie przeżycie jednego dnia jak dama Iwona.
You ready?
No.
Flaky man. Yeah, okay, that's it.
No, no.
Show you the booth.
Okay, let's see it. After you. This is your best friend now?
Tutaj masz mikrofon. Yeah.
Yes, Flaky Man. Say it like that. Like a lot of feeling, like.
Gdzie jest Flaky Man?
Whoa, and you know what you're doing now? You're moving. I saw this. Now, there you go. We're gonna sing Flaky Man, and he's recording this. This is going platinum.
Flaky Man!
Yeah!
Flaky Man!
Woo-hoo!
Flaky!
Man! Actually, that was awesome.
Marcin to chyba mi powiedział, że na łeb upadła.
No i na tym etapie wybieramy po prostu najfajniejsze rzeczy, które możemy wkleić do tracka i później je obrabiamy.
Ja nie lubię flaków, ale lubię tą piosenkę.
Whoa, yeah, it's the
Flaky Man. Flaky.
W tej branży nie trzeba mieć dobrego głosu. Wystarczy dobry komputer i już pieniążki się zarabiają.
Najgłupsza rzecz, jaką zrobiłam.
Awesome!